Więc DAO to jest taki rodzaj spółki, firmy nowoczesnej, jeszcze nieokreślony przez większość jurysdykcji na świecie. Najlepiej by było właśnie, gdyby DAO operowało w pełni na smart kontraktach, czyli nie ufamy żadnym osobom, no bo komornik nie przyjdzie, nie będzie egzekwował swojego prawa na blockchainie, nie będzie wysyłał do właścicieli tokenów. Widać, jak bardzo jeszcze jurysdykcja, jak cały ten proces legislacyjny nie nadąża za naszą technologią.
Chciałabym przede wszystkim przedstawić Wam pierwszego prelegenta. Jest to mój serdeczny kolega. Jest to Dominik Kuca, który jest prawnikiem bardzo fajnych, topowych polskich projektów, takich jak GameSwift, jak Cookie3, przedsiębiorca. No i będzie nam mówił o DAO. Zobaczymy, jak się przygotowałeś. Proszę, typowy mecenas, dajcie brawka i jedziemy. A ja się tylko przepnę.
Dzięki. Miło Was powitać. Na ostatnim Cashifamie mieliśmy kilka takich tematów nie za bardzo profesjonalnych, troszkę dla takiej ulicy. No i chciałem podjąć temat DAO i na początku zapytać, kto wie, co to jest DAO? Ręka do góry. Okej. Dobra, więc trochę się wbiłem w temat. Nie każdy wie, o co chodzi. Więc DAO to jest taki rodzaj spółki, firmy nowoczesnej, jeszcze nieokreślony przez większość jurysdykcji na świecie. Polega na tym, że jak mamy w zwykłej firmie zarząd, wspólników czy osoby, które odpowiadają za majątek spółki, za wszystkie działania, która ta spółka robi, to w tej nowoczesnej strukturze opartej o kryptowalutach mamy DAO, czyli władzę nad tą spółką, w cudzysłowie spółką, mają osoby, które są posiadaczami tokena, no i to już w zależności od tego, na jakiej zasadzie działa projekt, czy trzeba stakeować tokeny, czy trzeba gdzieś je zdelegować. Te osoby mają władzę nad tym, co się w tym DAO dzieje. No i co do zasady, najlepiej by było właśnie, gdyby DAO operowało w pełni na smart kontraktach, czyli nie ufamy żadnym osobom, które mają kontrolę nad tym, jak dana organizacja się zachowa w określony sposób, tylko po prostu głosujemy i jeżeli to wynika z głosów, tak dany smart contract się zachowuje. No ale jeszcze do tego musi pewnie upłynąć kilka lat, albo rozwinąć się technologia, albo programiści muszą lepiej pisać smart kontrakty. Ale przejdźmy dalej. No i właśnie brak osobowości DAO rodzi bardzo dużo problemów, z którymi się borykam na co dzień w pracy.
Bo ciężko zawrzeć umowę, załóżmy mamy takie umowy między DAO a DAO i ciężko strasznie nam egzekwować, gdyby doszło do niespełnienia warunków danej umowy, ciężko nam egzekwować środki czy jakąkolwiek odpowiedzialność od jednej lub drugiej strony. O tym będziemy rozmawiać później, może trochę szerzej. Jakieś pytania na ten moment? Okej. Pastor? Nie. <laughs> I okej, no i czasami mamy do czynienia z takimi przypadkami, że prawo, no z racji tego, że nie zna DAO i nie wie, jak funkcjonuje DAO i na czym polega ten rozwój rozmycia odpowiedzialności, próbuje podciągnąć to DAO do formy spółki, która jest znana prawu, czyli na przykład no, mamy spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością, mamy spółki powiedzmy cywilne, które tak naprawdę de facto nie są spółkami, ale odpowiedzialność za poczynania takiej spółki biorą wspólnicy spółki i odpowiadają całym majątkiem. W takiej spółce z o.o. w Polsce mamy w określonych przypadkach odpowiedzialność taką biorą osoby, które sprawują zarząd nad tą spółką. No i mamy, nie wiem czy teraz opowiadać o tym, ale za chwilę do tego przejdziemy. Mamy taki przykład z życia wzięty. O tym już opowiedziałem, ok. Z CFTC kontra OokiDAO, kiedy CFTC pozwało właśnie to OokiDAO, to właśnie taki protokół, który podejmował decyzję za pomocą DAO. Został pozwany przez właśnie CFTC za to, że prowadzili po prostu biznes bez procedur AML, bez KYC i naruszali prawo dotyczące instrumentów pochodnych. No i trzeba było kogoś pozwać, tylko nie wiadomo, kogo pozwać w takim momencie, więc powództwo wystosowano na komunikatorze DAO właśnie, wysłano taki powód, takie powództwo. No i oczywiście na rozprawę sądową możecie zgadywać, czy DAO się zjawiło. No nie zjawiło się, nikt nie przyszedł. No i tutaj mamy taki problem. No oczywiście CFTC sprawę wygrało z egzekwowaniem tego prawa do tam odszkodowania czy innych sankcji, które zostały zastosowane, to już szczegóły. No nie doszło, no bo nie było jak. Sąd uznał właśnie ten protokół DAO za organizację, która jest bardzo podobna do spółki cywilnej w Polsce, czyli de facto członkowie powinni odpowiadać całym swoim majątkiem, no ale Więcej niż poza takim orzeczeniem nie dostaliśmy nic, no bo komornik nie przyjdzie, nie będzie egzekwował swojego prawa na blockchainie, nie będzie wysyłał do właścicieli tokenów żadnych pozwów. Okej. Pozew doręczono, tak jak powiedziałem. I kolejna taka głośna sprawa, dosyć aktualna, z Tornado Cashem. Wiecie, co to jest Tornado Cash? Korzystaliście może? No to powiedzmy może w ten sposób, że to jest protokół, kod open source, tak jak większość zweryfikowanych kodów znajdujących się na blockchainach, który pozwala na to, żeby anonimowo przesyłać środki między portfelami. Czyli załóżmy sobie hipotetyczną sytuację, że ktoś by chciał wyprać pieniądze. No oczywiście to się nie podoba politykom rządzącym, organom ścigania i tak dalej, ale z drugiej strony mamy sytuację, że mamy wojnę na Ukrainie i ktoś chciałby wesprzeć Ukrainę, a pochodzi z Rosji. No i oczywiście nie może tego zrobić żadnym przelewem bankowym, no bo w tym momencie naraża się swoim władzom, no i prawdopodobnie trafiłby do więzienia. No i w takich szczytnych celach, czy mniej szczytnych, to już zależy od interpretacji, Tornado Cash powstało. No i niestety Tornado Cash nie jest na rękę rządzącym, ale musieli znaleźć sobie kozła ofiarnego. Nie było to DAO, więc troszkę odejdziemy od tematu, ale posądzili twórców tego protokołu. Po kolei może o tym opowiedziałem. Jeden z nich już wyszedł na wolność, ale Roman Storm, na nim nadal ciążą zarzuty. Zarzucono mu właśnie m.in. spisek w celu prania pieniędzy i prowadzenie nierejestrowanego biznesu przekazów pieniężnych. Semenow pochodzi z Rosji, uniknął aresztowania, ale trafił na listę najbardziej poszukiwanych przez FBI, a Storm został zatrzymany w 2023 roku i postawiony przed sądem w Nowym Jorku. Proces Storma zakończył się werdyktem całkiem niedawno, w 2025 roku. Został winny prowadzenia nierejestrowanego biznesu usług pieniężnych, bo tak ten protokół został nazwany. Jednak przysięgli nie zgodzili się co do zarzutów o pranie pieniędzy i naruszenie sankcji, bo takie zarzuty też dostał. No i widzicie, w takim przypadku ciężko można mówić o takiej wolności w budowaniu. Troszkę stwarza to takie niebezpieczeństwo dla builderów, że nie mogą rzucić on-chain rozwiązania rynkowego, które Byłoby no, korzystne dla builderów, dla użytkowników sieci, bo mogą zostać przeciwko nim postawione jakieś zarzuty, niekoniecznie trafne. Widać, jak bardzo jeszcze jurysdykcja, jak cały ten proces legislacyjny nie nadąża za naszą technologią. No ale tak się niestety dzieje. Pewnie będziemy to obserwować częściej, miejmy nadzieję, że nie. Albo w końcu prawo dorośnie do tego, żeby nadążać za technologią i tym nowoczesnym biznesem. O tym już opowiedziałem. To jest troszkę taka ściąga. No ale jak wspomniałem na początku, DAO zazwyczaj potrzebuje jakiejś twarzy do reprezentacji. Kiedy podpisujemy sobie umowę między DAO a DAO, no to przydałoby się kogoś koniec końców, albo przynajmniej mieć taką namiastkę odpowiedzialności dla kogokolwiek. Więc czasami stosuje się takie zabiegi jak stawianie jakichś fundacji na Kajmanach czy spółek na BVI, czyli Brytyjskich Wyspach Dziewiczych. I chciałem wam przedstawić taki mega profesjonalny schemat, który przedstawiam funderom. I chciałbym, żebyście się skupili, żeby wam to nie umknęło, jak to zazwyczaj wygląda. Wygląda to mniej więcej w ten sposób, że mamy spółkę IT, która świadczy usługi albo dla spółki, która jest położona w jakimś offshore'owym miejscu. Mamy też fundację na Kajmanach, która może być bezosobowa, może być właścicielem tej spółki na BVI i ona, ktoś się zawsze znajduje, żeby podpisywać takie dokumenty, nie wiadomo dlaczego, i bierze odpowiedzialność, albo i nie bierze, bo te procesy na offshore'ach są skomplikowane, drogie, więc czasami po prostu do takich sporów nie dochodzi, ale wszystko nadal polega na zaufaniu. Prawo nie jest do tej pory przystosowane w ten sposób, żeby pomagać i nie ścigać twórców, builderów i programistów, co jest trochę przerażające, jeżeli spojrzymy na przykład Normana Storma. No i
Słuchajcie, brawka za tą wizualizację.
słucham?
Chciałam powiedzieć
<laughs> Ale specjalnie się postarałem, żeby był paint. <laughs>
cały ty.
Dobra. To chyba wszystko na tyle. Tu są moje sociale, jakby ktoś chciał bezpłatną poradę prawną odnośnie blockchainów i tak dalej. Tu jest mój Telegram, a tu jest chyba mój LinkedIn, więc możecie robić screeny. Dzięki.
Czy są jakieś pytanka do Dominika? Poza tą wizualizacją, co już powiedziałam.
Mogę cofnąć.
Tak.
<laughs>
Ja mam pytanko. Czy robisz research w tym temacie, czy istnieje takie DAO faktycznie, które jest oparte o głosowanie o tokeny i że faktycznie potem to automatycznie przychodzi, czy to jest po prostu głosowanie, a potem multisigiem i tak sobie tam founderzy wprowadzają zmiany do kontraktu?
No, wiesz, ciekawe, to znaczy Osobiście nie znam takiego projektu, ale no siłą rzeczy taki projekt nie może być jakoś mega zaawansowany i nie może wychodzić z technologią bardzo daleko od konkurencji, no bo wszystkie rzeczy, które on może zrobić, są zapisane w smart kontrakcie, nie? Smart contract zawsze jest ograniczony do jakiejś tam puli zachowań, funkcji. Można go oczywiście rozbudowywać, tylko że, znaczy rozbudowywać, można postawić kolejny smart contract, tylko że no wtedy się pojawia znowu ta osoba trzecia, która będzie musiała zlaunchować ten smart contract, więc wychodzi to jakby z tej puli.
A była możliwość właśnie, żeby tak to zrobić, żeby to jakoś autonomicznie się działo, żeby właśnie, tylko też mi na przykład, jeżeli będzie jakiś DeFi protokół i on będzie miał ogromny TVL, no to będzie też ryzyko, że będzie można tymi tokenami przegłosować coś złego i żeby właśnie jakoś na to nie?
Tak, no ale na tym polega cała zabawa ta nasza kryptowalutowa, nie? Że mamy ten miecz obosieczny i możemy ryzykować i brać udział w jakiejś takiej super zdecentralizowanej zabawie i ryzykować sobie tym, że wiesz, z jednej strony mamy wolność, ale z drugiej strony ryzykujemy tym, że coś może pójść nie po naszej myśli i projekt pójdzie w drugą stronę. No, z doświadczenia nie spotkałem się właśnie jeszcze z takim DAO, żeby było, wiesz, jakieś mega popularne i całkowicie zdecentralizowane. No i jeszcze pojawia się kolejne ryzyko, w którym możesz posiadać albo team, czy osoby trzecie mogą posiadać jakąś rozproszoną ilość tokenów, która przewyższałaby załóżmy 51% podaży tych tokenów, ale nadal może przegłosować, wiesz, w zasadzie każdą rzecz dla DAO, nie? Więc no, to jest miecz obosieczny, ale godzimy się z tym.
No same L1 też tak działają w sumie, że no, tam jest ten kod i po prostu tam walidatorzy to są firmy, tam 100 na przykład walidatorów, większość firm i tam oni kod dostają, klepią i następna wersja.
No tak. Ethereum ma tak, fundację. Tak, tak samo mamy na przykład teraz, wiesz, InkChaina, czyli to jest chain Krakena, nie? Czyli wielkiej scentralizowanej giełdy, no ale oni teraz mają swój chain, ale mają, wiesz, fundację na Kajmanach, czy tam spółkę na BVI, już nie pamiętam, i są, wiesz, wielkim zdecentralizowanym podmiotem, za chwilę będzie.
Tak. A to jest L2 chyba, no to
Tak, L2, no tak, wiadomo, no sekwencery zawsze są scentralizowane.
tam był jakiś espresso system, coś tam, żeby tam to rozproszyć, nie tych sekwencerów, ale tak widzę, że chyba, że to nie idzie do przodu za bardzo, nie?
Tak, znaczy oni teraz z tego co wiem, tak, tak. Znaczy z tego co wiem, to oni tam pracują nad tym, żeby wejść w Stage 2, czyli tą mega decentralizację, żeby nie dało się uciec ze środkami. Vitalik to popiera. No ale
Może Base coś wypuści takiego, zobaczymy.
no może, no wszyscy się ścigają, żeby być top 1, nie?
Z tokenem nawet.
To są wszystkie te giełdowe rzeczy.
Ja mam pytanko, jeżeli chodzi o O te Tornado Cash, o miksery.
Mhm.
Jeżeli ktoś nieświadomie wejdzie w posiadanie takich tokenów, mam na myśli, no zazwyczaj to są stable, prawda?
Mhm.
I jeżeli my posiadamy to na jakimś cold wallecie, nie wiem, przypuśćmy na jakimś trust wallecie i chcemy przesłać te środki na giełdę typu Binance, żeby sobie coś kupić, może coś tam pohandlować, może jakiś mały lewarek, obojętnie, cokolwiek.
Mhm.
I dobrze wiesz, że giełdy zazwyczaj blokują takie tokeny. Jak my możemy w takim razie się wybronić, skoro weszliśmy w posiadanie takich tokenów nieświadomie i teraz gra jest pomiędzy nami a dużą giełdą i jak im udowodnić, żeby puścili nam te środki albo oddali nam jakieś ładne stable?
Mhm. A czy mówisz o sytuacji, w którym bezpodstawnie weszłaś w posiadanie tokenów, które ci się nie należą?
Tak.
No to w zasadzie.
Znaczy nie należy, no wiesz, no, przypuśćmy, my mieliśmy kilka takich sytuacji, gdzie klient wysłał nam takie stable.
<laughs> Okej, z niewiadomego pochodzenia.
Znaczy nie, chodzi mi o to, że nie były otagowane, bo zazwyczaj giełdy tagują te tokeny.
Mhm. Mhm.
Akurat przyjmowaliśmy to na giełdy, na których mamy KYC, ale giełda tego nie wykryła. Później chcieliśmy to puścić dalej do klienta, na przykład na giełdę typu Binance, a Binance już mówił halo, halo. To przeszło przez taki mikser, że...
Okej.
No i tutaj się zastanawiam, jak można się bronić, stawiając siebie jak w porównaniu do takiego dużego podmiotu.
Mhm. Znaczy case'ów takich, żeby ktoś przepuszczał przez Tornado Casha i wrzucał na giełdę taką scentralizowaną z KYC, no to szczerze nie znam. I jeżeli ktoś korzysta z Tornado Casha i później pcha się na giełdę scentralizowaną, no to właśnie musi albo robić coś nieświadomie, albo na własne życzenie.
Dlatego mówię, że nieświadomie, nie?
No bo ciężko później nawet udowodnić taką historię transakcji, albo to jest niewykonalne wręcz, że my weszliśmy w posiadanie tych środków legalnie, stradowaliśmy taką i taką ilość pieniędzy i chcemy to udowodnić giełdzie, nie?
Mhm. Czyli jest to praktycznie niemożliwe.
A czy wiesz co, nie wgłębiałem się nigdy w tego case'a, ale na pierwszy rzut oka, no wychodzi na to, że może być ciężko.
Czyli utopione stable. Dobrze. Mamy jeszcze jakieś pytanka do Dominika?
Ja mam. Jak <clears throat> uważasz, ile nam czasu zostało jeszcze przed pełną inwigilacją?
Ja już wyszedłem. A, okej, dobra. <laughs>
Unii Europejskiej.
Przed pełną inwigilacją.
I gdzie uciekł?
Wiesz co, ja pamiętam jeszcze, jak był przepychany taki akt, chyba byłem wtedy w gimnazjum, jak akta. No i skończyło się tak, że młodzież wyszła na ulicę i nie pozwoliła na to, żeby jakaś tam inwigilacja szła dalej niż powinna. Więc ile czasu nam zostało, to myślę, że zależy głównie od społeczeństwa, nie? No bo na ile będziemy się godzić, na ile to gotowanie żaby będzie postępowało No na tyle nam przepchną, nie? Czyli jeżeli damy się śledzić, nie pozwolimy sobie na to, żeby korzystać z jakichś tam zdecentralizowanych protokołów, które działają na naszą korzyść, albo nie naszą korzyść, no ale mamy z tego fun, no to na tyle możemy sobie pozwolić, nie? Ale kiedy będzie całkowita <laughs> inwigilacja? No ciężkie pytanie.
No widziałem, że jakoś od przyszłego roku już mają być takie sytuacje, że praktycznie od 1 euro trzeba będzie.
Nie jestem oraklem. Tak, ale ogólnie wiesz, są jeszcze pomysły nad tym, żeby zrezygnować z tego, żeby poszczególne kraje miały taki organ, który będzie się zajmował tą miką, tak jak mamy KNF, ma być to tak super mega scentralizowane w jednym organie Unii Europejskiej. No ale co z tego wyjdzie, to zobaczymy. No w Polsce jak na razie to jesteśmy na tym etapie, że czekamy na weto odnośnie Miki, więc...
Jeszcze jakieś pytanka?
Kto to jest Bitcoin?
Kto to jest Bitcoin? Nie przyjedzie, bo jest chory.
Było na tej prezentacji rozpisane, nie widziałeś?
<laughs> Tu.
Dobrze, tak, gdzieś tam jest. Dzięki wielkie, Dominik. Dajcie brawka. Dawaj, przytulaska.